Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego ranka w świecie zamienionym w koszmar. Stworzenia wędrują po ulicach, ciemność pokrywa niebo, a strach ogarnia każdą duszę. Ale to nie jest scena z horroru, to proroctwo z Księgi Apokalipsy, rozgrywające się na naszych oczach. Co to oznacza dla ciebie? Oznacza to, że czas na przygotowania jest teraz. Kiedy jesteśmy świadkami znaków, musimy pamiętać, że nawet w chaosie wiara może być latarnią nadziei. Jezus jest z nami w każdej próbie i ucisku. Jeśli kiedykolwiek doświadczyłeś cudu w swoim życiu lub zastanawiasz się, jak Jezus cię pobłogosławił, daj nam znać w komentarzach, skąd pochodzisz i jakie cuda widziałeś. Niech Jezus was dzisiaj błogosławi i prowadzi przez każdą burzę. Wyobraź sobie, że stoisz nad przepaścią przemienionego świata, a jego fundamenty drżą pod ciężarem spełniającej się przepowiedni, proroctwa szeptanego w starożytnych pismach świętych. Przebłyski tego objawienia krążą po krajobrazie naszej współczesnej egzystencji, cicho ostrzegając tych, którzy mają oczy do patrzenia. Pośród tych tajemniczych przepowiedni żadna nie jest bardziej złowieszcza niż proroctwo znaku bestii. W Księdze Apokalipsy, a konkretnie w rozdziałach trzynastym, szesnastym, szesnastym, siedemnastym, świat zostaje ostrzeżony o znaku, który zadecyduje o przetrwaniu ekonomicznym. Znak ten jest postrzegany jako podstawowy klucz do zaangażowania w handel, odznaka oddzielająca tych, którzy się poddają, od tych, którzy stawiają opór. Pismo Święte wyraźnie mówi, On sprawia, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy, otrzymują znamię na prawą rękę lub na czoło i że nikt nie może kupować ni sprzedawać, kto nie ma znamienia, imienia bestii lub liczby jej imienia. To mrożąca krew w żyłach wizja, która maluje przyszłość pełną wstrząsających wyborów i kompasów moralnych przetestowanych do granic możliwości. Jednak w grę wchodzi coś więcej niż tylko konsekwencje ekonomiczne. W Księdze Objawienia czternaście, dziewięć, dziesięć znajduje się surowa przestroga przed oddawaniem czci bestii, ostrzegająca, że ci, którzy to czynią, będą pić wino gniewu Bożego. Tutaj odsłonięte są duchowe stawki, nie tylko ziemskiego ujarzmienia, ale natury wiecznej. Wersety te szkicują przyszłość, w której wierność będzie mierzona nie lojalnością wobec ziemskiej władzy, ale wiernością boskiemu postanowieniu. Zewnętrzne posłuszeństwo staje się narzędziem pomiaru wewnętrznych przekonań, a samym znakiem rodzajem pokrętnego przymierza przypieczętującego los tych, którzy je wybiorą.
Połączenie narracji Apokalipsy z wizjami z Księgi Daniela, konkretnie z Księgi Daniela siedem, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, przynosi niepokojącą jasność. Daniel przewiduje opresyjne rządy globalne, czwarta bestia, różna od swoich poprzedników, pochłaniająca ziemię z niezrównaną dominacją. Przepowiedziane panowanie reprezentuje nie tylko globalne zarządzanie, ale wkraczający totalitaryzm, który złowieszczo odzwierciedla działające dzisiaj systemy władzy. Wizje zawziętego globalnego imperium odbijają się echem w czasie, odbijając się echem w naszej epoce nowożytnej, gdzie w obliczu globalizacji granice terytorialne zacierają się, informacja jest walutą rządzoną przez nielicznych, a u steru procesu decyzyjnego często panuje strach. Razem te wersety odkrywają tożsamość bestii, połączenie systemowego, ideologicznego i duchowego oszustwa, które usidla poprzez przymus ekonomiczny i duchowy kompromis. Znak jest emblematyczny, nie tylko jako marka fizyczna, ale także jako duchowa kapitulacja. Takie, które kusi ludzkość obietnicami bezpieczeństwa, ciągłości i włączenia w kontrolowanym społeczeństwie, w którym przetrwanie odbywa się kosztem uległości. Jednakże dla tych, którzy wytrwają bez znaku, ścieżka jest trudna i pełna prób. Opieranie się takiej wszechobecnej kontroli wymaga niezachwianej wiary, być może teraz bardziej zharmonizowanej niż kiedykolwiek wcześniej. Jest to odzwierciedleniem nie tylko indywidualnego ducha, ale także zbiorowej duchowości, testem odporności wspólnot wiary na całym świecie. W tej narracji kryje się wyraźne ostrzeżenie, że każdy postęp technologiczny, zmiana kulturowa lub inicjatywa rządowa przygotowująca grunt pod taki system rzuca wyzwanie rozeznaniu wierzącego, wymagając czujności i mądrości. Kontemplując te tajemnicze wizje, pojawia się palące pytanie, jak blisko jesteśmy naprawdę spełnienia ostrzeżeń z objawienia? Czy w świecie zmierzającym w stronę konwergencji cyfrowej i nieustannie obawiającym się zagrożeń zewnętrznych, po cichu kładziemy podwaliny pod spełnienie się tej przepowiedni? Konsekwencje są zdumiewające, zarówno pod względem ogromu, jak i bezpośredniości. Jednak w oczekiwaniu na taki kataklizm w wierze pojawia się nadzieja. Przypomnienie, że chociaż proroctwa ujawniają potencjał, zachęcają do przygotowania i niezachwianej wytrwałości. Dlatego też, gdy stoisz na tym rozdrożu, wersety te zmuszają do wnikliwej introspekcji, stanowią wezwanie do sprawdzenia lojalności i gotowości serca w obliczu wielkich prób.
Proroctwo znaku bestii jest nie tylko zwiastunem zagłady, ale także świadectwem boskiej suwerenności i wystawionej na próbę wierności. Jej tajemnicze fragmenty, nawiedzające, a jednocześnie głębokie, wzywają wierzących do wzmocnienia swojej wiary, przyjęcia rozeznania i niezachwianego kroczenia ścieżką prawości. Zrozumienie tych ostrzeżeń ma kluczowe znaczenie, jednak rozpoznanie dzisiejszych znaków pozostaje najważniejsze dla poradzenia sobie z duchowymi wyzwaniami, które nas czekają. W poszukiwaniu boskości pośród rozwijającego się objawienia, nadzieja rodzi się wiecznie dla tych, którzy wybierają ścieżkę oświetloną wiarą i wzmocnioną mądrością. Wkraczając w kolejny dyskurs, badamy znaki sugerujące podejście Marka, badanie współczesnych wydarzeń przez pryzmat proroctw i kroki wymagane do poruszania się w epoce potencjalnie zwiastującej jej nadejście. W świecie nieustannie zmienianym przez szybki postęp technologiczny wiele osób zastanawia się, czy kładziono podwaliny pod spełnienie biblijnych proroctw dotyczących znaku bestii. Jak pisaliśmy w poprzednim rozdziale, Księga Objawienia ostrzega nas przed czasami, w których przetrwanie ekonomiczne będzie zależało od wierności systemowi uosabianemu przez bestię. Obecnie połączenie różnych osiągnięć technologicznych, gospodarczych i społecznych można postrzegać jako potencjalny krok w kierunku takiego zintegrowanego i kontrolowanego społeczeństwa. Zagłębmy się w to, w jaki sposób te współczesne przejawy mogą przygotować grunt pod rzeczywistość przepowiedzianą tysiące lat temu. Wyobraź sobie społeczeństwo, w którym gotówka jest przestarzała, a każda transakcja, dowód tożsamości i dane osobowe są powiązane wątkami cyfrowymi. Programy wspierające gospodarkę bezgotówkową zyskują na popularności na całym świecie, a waluty cyfrowe, takie jak Bitcoin i waluty cyfrowe Banku Centralnego C B D S, stają się coraz bardziej opłacalne. Choć wygodne, te cyfrowe ekosystemy otwierają drzwi do bezprecedensowego poziomu nadzoru i kontroli. W takim świecie dostęp do środków finansowych może być narzucony przez wyższe władze, co prowadzi nas do pytania, czy nie jest to zwiastun proroctwa znaku bestii. Jak widzimy w objawieniu, identyfikacja biometryczna przeniknęła do wielu aspektów codziennych transakcji i interakcji, wprowadzając bardziej spersonalizowane, choć potencjalnie inwazyjne systemy. Chętnie oferujemy odciski palców i skany twarzy, aby odblokować nasze urządzenia lub przyspieszyć kontrolę bezpieczeństwa, ale te udogodnienia mają swoją cenę. Ponieważ identyfikatory biometryczne przekraczają granice przestrzeni osobistej i danych, przygotowują grunt pod społeczeństwo, które może ściśle odpowiadać narracji biblijnej.
Wyobraźcie sobie świat, w którym można kontrolować nie tylko naszą tożsamość, ale także naszą zdolność dostępu do usług, rynków pracy i opieki zdrowotnej, co subtelnie przypomina ostrzeżenia z Księgi Objawienia. Dzięki powstającym na całym świecie systemom nadzoru, przypominającym wszechwidzące oko, osiągnięto nowy poziom kontroli. Od wszechobecnych kamer C C T V po zaawansowane śledzenie online, takie systemy zapewniają, że żadne działanie nie pozostanie niezauważone. Mają także potencjał, aby ewoluować w mechanizmy kontroli, co skłania do zastanowienia się, czy funkcjonują jako prekursory ostatecznego nadzoru opisanego w proroctwach biblijnych. Czy nie są to zwiastuny świata, w którym nasze wybory i przekonania zostaną obnażone, kształtując naszą lojalność wobec przepowiedzianej bestii lub od niej od niej? W kontekście rozwoju technologicznego wersety, takie jak drugi Tesaloniczan dwa, trzy, cztery i Mateusza dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery, nabierają niesamowitego znaczenia. Wersety te opisują zwodnicze siły walczące o dominację, sugerując fałszywych mesjaszy sprawujących wpływ na masy. Dziś sama technologia może odgrywać rolę uwodzicielki, wabiąc ludzkość obietnicami wygody, bezpieczeństwa i łączności, jednocześnie subtelnie pozycjonując się jako brama do globalnej jednolitości i potencjalnej kontroli sprawowanej przez nadrzędną siłę. Mając na uwadze te zmiany, stajemy przed krytyczną refleksją. Czy stopniowo zbliżamy się do rzeczywistości, w której wierność duchowa kontra konformizm społeczny staje się kwestią egzystencjalną? Systemy, które obiecują ułatwić życie, mogą również torować drogę światu, w którym opowiedzenie się za swoją wiarą wbrew opresyjnemu piętnu będzie rzeczywiście ostatecznym sprawdzianem, jak ostrzega Apokalipsa. Chociaż dzisiejsze innowacje oferują ogromne korzyści, ważne jest, aby wierzący zachowali czujność i rozeznanie. Gdy poruszamy się w społeczeństwie napędzanym technologią, naszym przewodnikiem musi być nasza wiara i nauki Pisma Świętego. Musimy zachować czujność wobec zwodniczych sił, które mogą próbować odwrócić nasze oddanie i świadomość od Słowa Bożego. Zwracanie uwagi na znaki, zakorzenienie się w modlitwie i utrzymywanie duchowej zbroi może nas przygotować na wszelkie stojące przed nami wyzwania. W miarę jak technologia w dalszym ciągu kształtuje nasz świat, skrzyżowanie wiary i nowoczesności staje się przestrzenią nie tylko ostrożności, ale potencjalnego wzrostu i potwierdzenia wiary.
Czy dzisiaj zobaczymy tę konfigurację? Być może elementy przepowiedni zaczęły już się przed nami ujawniać. Dlatego naszym wyzwaniem jest zachowanie czujności, zaangażowania i wytrwałości. Ciągłe poszukiwanie Bożej mądrości, aby rozeznać czasy, utrzymując naszą wiarę mocno zakorzenioną w Jego obietnicach w tym stale zmieniającym się krajobrazie. Nasze dzisiejsze działania i wybory mogą równie dobrze odbijać się echem w czasach, gdy wiara zostanie poddana próbie jak nigdy dotąd. W Księdze Apokalipsy wizja udzielona apostołowi Janowi odsłania przyszłość owianą tajemnicą i złymi przeczuciami, w której symbole opowiadają historię o mocy, oszustwie i ostatecznym starciu dobra ze złem. Wśród wielu proroctw znajduje się wizja pojedynczej, dominującej potęgi globalnej, systemu jednego świata sprzymierzonego ze złowrogą i tajemniczą postacią znaną powszechnie jako bestia. Objawienie siedemnaście, dwanaście, trzynaście przedstawia potężny sojusz dziesięciu królów, którzy symbolicznie przekazują swoją władzę i siłę tej bestii, malując obraz skonsolidowanej władzy, skłonnej do oszustwa i manipulacji. Konwergencja światowych potęg nie następuje natychmiast i nie pojawia się bez ostrzeżenia. Historycznie rzecz biorąc, ludzkość była pociągana do centralizacji władzy, widocznej od najdawniejszych czasów, jak ilustruje historia wieży Babel w Księdze Rodzaju jedenaście cztery dziewięć. Kierowana ambicją i pragnieniem jedności bez Boga, ludzkość starała się stworzyć pojedynczy, górujący symbol swoich własnych osiągnięć. Bóg jednak interweniował, rozpraszając ludzi i pomieszając ich język, co było wczesnym tysiąc dziewięćset boskim odrzuceniem prób centralizacji władzy wyłącznie dla ludzkiej chwały. W dzisiejszym świecie rozbrzmiewają echa Babel. Znajdujemy się w krytycznym momencie, w którym zbieżność technologii, ekonomii i polityki tworzy podatny grunt dla jednego systemu światowego, który odzwierciedla obrazy przepowiedziane w objawieniu. Niestabilność gospodarcza, jak sugeruje Księga Objawienia sześć pięć sześć, wraz z przybyciem trzeciego jeźdźca, ukazuje świat balansujący na krawędzi załamania finansowego. Ta niepewność gospodarcza ułatwia centralizację władzy, ponieważ rozpaczliwe czasy wymagają desperackich środków, często kosztem wolności jednostki. Zastanów się, jak światowe kryzysy gospodarcze sprzyjają powstaniu unii finansowych i cyfrowych systemów walutowych. Rozwiązania te, choć z pozoru praktyczne, przybliżają nas do scenariusza, w którym jeden potężny podmiot mógłby manipulować samym rdzeniem interakcji finansowych.
W miarę zwiększania się presji ekonomicznej wzrasta zależność świata od ujednoliconych środków, przez co ludność staje się podatna na kontrolę i oszukiwanie przez scentralizowaną władzę. Nie inaczej jest w sferze politycznej. Wraz z zanikaniem granic i łączącymi się programami narodów zmierzamy w stronę zjednoczonego ciała politycznego, które rządzi na podstawie zbiorowej władzy, podobnie jak królowie kłaniający się bestii. Inicjatywy mające na celu pokój i jedność powoli gromadzą władzę w mniejszej liczbie rąk, tworząc systemy nadzoru i mechanizmów kontrolnych, które odzwierciedlają ostrzeżenia zawarte w proroctwach biblijnych. Postęp technologiczny jeszcze bardziej komplikuje tę narrację. Zapewniają infrastrukturę potrzebną do kontroli na poziomie niespotykanym w historii ludzkości. Wraz z pojawieniem się globalnego nadzoru i zarządzania opartego na danych, jednostka staje się jedynie punktem danych w rozległej sieci, którym można łatwo manipulować lub wprowadzić w błąd. Ta kontrola jest subtelna, prawie niewidoczna, a jednak wszechstronna i może ostatecznie wymusić przestrzeganie nowego porządku świata. Pod względem duchowym i etycznym urok systemu światowego obiecuje utopię, ale nieuchronnie prowadzi do kompromisu i korupcji. Objawienie ostrzega nas przed poważnymi duchowymi konsekwencjami uczestniczenia w rozwoju tego systemu lub pozostawania bezczynnym. Oszustwo jest uwodzicielskie, oferuje pokój, dobrobyt i bezpieczeństwo, ale ostatecznie powoduje zniewolenie i utratę duchowej autonomii. Zgodnie z ostrzegawczym tonem Apokalipsy, konsolidacja władzy nie jest jedynie kryzysem społeczno-politycznym, ale także duchowym. Służy jako papierek lakmusowy wiary, rzucając wyzwanie wierzącym, aby odróżnili prawdę od fikcji i oparli się pokusie konformizmu dla wygody. Wzywa jednostki do przygotowania duchowego i zakotwiczenia nadziei nie w doczesnych mocach, ale w wiecznej obietnicy Bożej. W miarę jak proroctwo osiąga swoje crescendo, pozostaje palące pytanie, jak rozpoznać i przeciwstawić się powstaniu takiego systemu w naszych czasach? W tym zrozumieniu nie chodzi o wzbudzanie strachu, ale o wyposażenie wierzących w wyraźną świadomość duchowego pola bitwy wokół nich. Wymaga czujności, wymagając, aby serca były przesiąknięte mądrością i oczami, które patrzą poza powierzchnię i dostrzegają duchowe znaczenie rozgrywających się wydarzeń. Jest to wezwanie do niezłomnej wiary, odwagi i gotowości na nadchodzące próby, które, jak ostrzega Apokalipsa, sprawdzą determinację wszystkich wierzących. Wyobraź sobie przez chwilę, że podczas codziennych zajęć cicho zbliża się subtelne, ale podstępne wyzwanie.
To wyzwanie nie jest od razu widoczne, jak fizyczny wróg, z którym możesz się zmierzyć, lub burza, na którą możesz się przygotować. Zamiast tego materializuje się w wyborach tak pozornie niepozornych, że mogą prześliznąć się przez bariery twojej duchowej czujności. To jest kontekst, w którym Księga Apokalipsy dostarcza swoich strasznych ostrzeżeń. Świat, w którym wybory mają wieczne konsekwencje. Narracja o niezłomnym stawianiu czoła takim wyzwaniom jest wątkiem przeplatającym się z materią biblijnych proroctw, odbijającym się echem na przestrzeni wieków z nieubłaganą aktualnością. Pisma Święte żywo opisują te ostateczne próby. W Objawieniu trzy dziesięć podkreślono, że ci, którzy przestrzegają słowa o wytrwałości Bożej, zostaną zachowani od godziny próby, która ma doświadczyć wszystkich mieszkańców ziemi. W tym fragmencie zawarta jest obietnica nie tylko przetrwania, ale także boskiej ochrony. Tutaj leży klucz do zrozumienia ścieżki odporności, konieczności wiary i determinacji, cech, których nie można ukształtować w obliczu przeciwności losu, ale które należy pielęgnować na długo przed rozpoczęciem prób. Znak, o którym mowa w objawieniu, często kojarzony ze zwodniczym urokiem zjednoczonego systemu globalnego, jest symbolem wierności, linią wyznaczoną pomiędzy niezachwianą wiarą a światowym kompromisem. Opieranie się temu piętnu oznacza dokonanie ostatecznego wyboru, decyzji, która odzwierciedla ostateczną wierność Bogu w stosunku do jakiejkolwiek ziemskiej władzy. W Ewangelii Mateusza dziesięć dwadzieścia dwa znajdują się słowa zachęty. Z mojego powodu wszyscy będziecie w nienawiści, lecz kto wytrwa do końca, ten zostanie wybawiony. Werset ten oddaje nie tylko obietnicę zbawienia, ale także nieunikniony opór i wrogość, z jaką można spotkać się ze strony świata za wybranie wiary zamiast konformizmu. Niezmiennie jesteśmy wezwani do pełnego wyposażenia. Efezjan sześć jedenaście instruuje wierzących, aby przywdziali pełną zbroję Bożą, aby mogli przeciwstawić się podstępom diabła. Tutaj podkreślona jest koncepcja zbroi duchowej, prawda? Prawość, Ewangelia pokoju, wiara, zbawienie i Słowo Boże są porównane do części zbroi, które chronią nas przed duchowym oszustwem i erozją moralną. Nie jest to jedynie wezwanie do działań obronnych, ale zaproszenie do aktywnego życia wiarą. Aby rozwijać tę duchową odporność, otwierają się przed nami praktyczne ścieżki, głęboko zainspirowane tymi fragmentami Pism Świętych. Po pierwsze, konieczne jest oparcie się na modlitwie i medytacji. To dzięki cichej refleksji i regularnej komunikacji z Bogiem wierzący mogą rozpoznać Jego głos w kakofonii światowych pokus. Praktyka modlitwy dostosowuje naszą wolę do Bożej woli, wzmacniając determinację nawet w obliczu narastających nacisków zewnętrznych.
Po drugie, zaangażowanie się w życie w prawości stanowi świadectwo wiary, która opiera się ziemskim pokusom. Sprawiedliwość nie polega na zwykłym przestrzeganiu zasad, ale na przejawie wiary w działaniu, wybierając dobroć, gdy kusi obojętność, współczucie pośród okrucieństwa i prawdę w morzu kłamstw. Pozostawanie zanurzonym w Pismach Świętych pomaga wierzącym zrozumieć nie tylko prawa Boże, ale także Jego obietnice, uzbrajając ich w wiedzę, która rozprasza ciemność. Nauki i historie biblijne stają się źródłem inspiracji i wskazówek, oferując zarówno przestrogi, jak i triumfalne zakończenia, które mają wzmacniać ducha przed rozpaczą. Wreszcie, wspólnota wierzących odgrywa kluczową rolę w budowaniu i utrzymywaniu duchowej odporności. Chrześcijańska społeczność zapewnia wsparcie, mądrość i poczucie odpowiedzialności, kluczowe w czasach, gdy niezmienne stanowisko wydaje się największym wyzwaniem. Wierzący wspólnie wzmacniają więzy wiary i zachęcają do wzajemnej wytrwałości. W świetle tych nauk obietnica Bożego wybawienia staje się latarnią prowadzącą wiernych przez przepowiedziane w przyszłości próby. Księga Apokalipsy ukazuje żywy obraz zmagań i triumfów czekających tych, którzy zakotwiczą swoje życie w niezachwianej wierze. Wymaga aktywnego zaangażowania z Bogiem poprzez praktyki wzmacniające duchową siłę, umożliwiające wierzącym nie tylko przeciwstawienie się oszustwom, ale także przyjęcie prawdy ze śmiałością i pewnością. W świecie w coraz większym stopniu kształtowanym przez przemijające siły decyzja o niezmiennym działaniu wymaga odwagi i przekonania, cnót kultywowanych w cichych chwilach z Bogiem i wzmacnianych w tyglu życiowych prób. Proroctwo Apokalipsy to nie tylko ostrzeżenie, ale obietnica dająca nadzieję i siłę tym, którzy podążają ścieżką niezłomnej wiary. Dzięki tej trwałej odporności wierzący zapewniają sobie nie tylko duchowe przetrwanie, ale także ostateczne zwycięstwo w wiecznym królestwie.